Cześć, mam dla Was długo obiecywany film, dotyczy pielęgnacji moich włosów i jeżeli jesteście zainteresowane taką tematyką, to zapraszam Was do oglądania. Zacznę może od tego, że kolor blond jest ze mną już od pięciu lat. Myślę, że pozostanie na bardzo, bardzo długo, bo wydaje mi się, że każda z nas ma taki moment, kiedy już przetestuje wszystkie możliwe opcje i stwierdza, tak, to jest to. Wcześniej były już czarne, były brązowe, kasztanowe, rude, były długie, krótkie. Metodą prób i błędów doszłam do tego, że takie włosy jak mam teraz są dla mnie najbardziej odpowiednie, najlepiej się w nich czuję, ym, chyba najnaturalniej yy, i po prostu dobrze mi jest w tych włosach. Moja droga do blondu nie była łatwa, bo kiedy ja sobie zamarzyłam o tym, że chcę mieć jaśniejsze włosy, nie było tak świetnych metod na rynku, jakie są teraz. Moje włosy były rozjaśniane, były przesuszane, były niszczone. Musiałam je podciąć w pewnym momencie, musiałam je na nowo zapuszczać. Także przeszły swoje. Na szczęście teraz już mam taką ustabilizowaną swoją rutynę pielęgnacyjną i mam też sprawdzonego fryzjera, sprawdzone farby do włosów, więc postaram się z Wami tym wszystkim podzielić i mam nadzieję, że dzięki temu komuś pomogę. Zacznę może od farb do włosów, jakie stosuję. Są to farby z L'Oreala. Oczywiście jest to Loreal profesjonalny i ja farbuję włosy u fryzjera. Mam zaufaną fryzjerkę, pozdrawiam serdecznie Natalię, której mogę się oddać bez stresu i ufam jej bezgranicznie, bo wiem, że zawsze będę dobrze wyglądać. Natalia nakłada mi zawsze farby z serii Inoa Loreal. Te farby nie mają w składzie amoniaku. Amoniak został zastąpiony olejkami, które pielęgnują włosy. Jest to seria przeznaczona dla osób, które mają bardzo wrażliwą skórę głowy. Na dole pod filmem napiszę Wam, jakie mieszanki kolorów nakłada mi Natalia, bo takich pytań dostawałam bardzo wiele, więc będziecie mogły sobie sprawdzić. Ja zazwyczaj latem, kiedy moje włosy naturalnie też jaśnieją od słońca, wybieram jasne blondy, natomiast zimą lubię wrócić do ombre, troszkę przyciemnić sobie odrost i przy tym odroście zrobić kolor podobny do mojego naturalnego, czyli jakiś ciemniejszy, chłodny blond. Moje włosy to włosy proste, do tego stopnia, że ja nie mam potrzeby najmniejszej używania prostownicy. Jeżeli włosy umyję i wysuszę przy użyciu szczotki, to mogę być pewna, że te włosy będą proste i one nawet nie mają takiej tendencji, żeby pod wpływem wilgoci się jakoś tam podkręcać, falować. One są proste jak drut. Czasami się z tego cieszę, czasami niestety nie, bo jak na przykład mam ochotę zrobić sobie falę, to wiem, że te fale na moich włosach niestety za długo nie przetrwają. Jeśli chodzi o stylizację włosów, jedyne co posiadam to prostownica marki Babyliss. To jest prostownica z mm, ceramicznymi tutaj e, tymi wkładkami, natomiast ja jej używam do efektu takich fal, jak mam na przykład teraz na włosach, do delikatnych loków, czasami do zakręcenia grzywki i to jest jedyne, do czego ona mi służy. Natomiast na co dzień, tak jak mówiłam, tylko i wyłącznie suszę włosy i używam do tego szczotki. Ta prostownica jest bardzo fajna, bo ona też ma regulację tutaj temperatury, więc możecie sobie ustawić, maksymalna to jest dwieście trzydzieści stopni i co jest dla mnie ważne, te blaszki są ceramiczne, więc też nie niszczą jakoś bardzo włosów. Ona posiada też super takie etui, które pozwala nam zawinąć nawet gorącą prostownicę od razu do tego etui i możemy położyć gdzieś tam spokojnie, nie martwić się, że coś się nam od niej przytopi. Powiem Wam od razu parę słów na temat mojej ulubionej szczotki, której używam na co dzień. Jest to szczotka, którą kupiłam w Sephorze na jakiejś wyprzedaży. Niestety tej serii już nie ma, ale chcę Wam powiedzieć przede wszystkim o tym, że ona jest wykonana z włosia dzika, które jest bardzo delikatne dla naszych włosów, ponieważ tak jak nasze włosy zbudowane jest z keratyny, e, dzięki czemu nie ma takich ostrych krawędzi, które by mogły niszczyć nasze włosy. Bardzo fajnie masuje skórę głowy, dzięki czemu pobudza ukrwienie i możemy się spodziewać, że nasze włosy będą lepiej rosły. Dobrze rozczesuje i naprawdę jest mega, mega delikatna dla tych naszych włosów. Jeśli nakładam maski czy odżywki na włosy, to używam sobie zazwyczaj do rozczesywania mm, mokrych włosów tej szczotki firmy Tangle Teezer, która w środku ma dziurkę, więc nie wlewa się do niej woda, jest to bardzo wygodne. I włosy też, jak spłuczemy sobie odżywkę, są mega gładkie i już od razu dobrze rozczesane. Jeśli mówimy o takiej codziennej pielęgnacji włosów, to ja zazwyczaj wybieram serię szamponów i odżywek do włosów blond, do włosów farbowanych lub takie serie do włosów suchych i zniszczonych, które zawierają w składzie mm, olejki, ponieważ włosy blond, włosy rozjaśnione z natury już będą włosami suchymi, zniszczonymi, które potrzebują nawilżenia i odbudowy. W tym momencie używałam serii marki Isana, która jest dostępna w Rossmannie. Dodam Wam jeszcze, że zawsze jak jestem za granicą, najczęściej w Niemczech, staram się odwiedzić Rossmanna i tam wybieram się na zakupy po Stricte po szampony, po maski, po odżywki. Nie wiem, czy to jest jakaś moja fobia, ale wydaje mi się, że te produkty są tam o wiele mocniej skoncentrowane niż u nas, o wiele bardziej wydajne i zauważam lepsze efekty niż jak kupię chociażby te same produkty w naszym Rossmannie. Nie wiem, może to jest jakaś fanaberia, ale u mnie się sprawdza. I tutaj mam serię, która zawiera wyciąg ze słonecznika, wyciąg z rumianka. Jest to seria do włosów farbowanych, odżywka i szampon do blondu. Poprzednim razem miałam właśnie serię z Elseve L'Oreal i to były szampony znowu z mieszanką różnych olejków, silnie nawilżające włosy, odbudowujące i też fajnie działające w przypadku rozdwajających końcówek. Ja staram się przynajmniej dwa razy w tygodniu nałożyć na włosy jakąś maskę i podtrzymać ją dłużej po myciu. E, oczywiście maskę do spłukiwania. I miałam okazję nie tak dawno testować e, maski z tej serii L'Oreala, serii profesjonalnej i tutaj mam dwie maski. Jedna to jest taka z witaminami do włosów farbowanych i jest to maska żelowa. Bardzo przyjemna, możecie ją nawet dość wysoko przy skórze głowy nakładać i ona nie spowoduje przetłuszczenia. Włosy po niej są jedwabiście miękkie, świetnie się rozczesują, bardzo ładnie błyszczą. Natomiast ta druga maska z serii Absolut Repair to jest produkt już taki silnie proteinowy do włosów bardziej zniszczonych, więc tę maskę staram się nakładać raczej rzadziej, bo ona może troszkę włosy obciążać, ale też bardzo ładnie je odbudowuje i sprawia, że włosy są mocno wygładzone. Ja w szczególności nakładam ją na końce włosów. Staram się tutaj uważać przy skórze głowy, bo ona faktycznie może ten włos w tym miejscu obciążyć. W codziennej pielęgnacji włosów, zarówno po myciu, jak i też czasami w ciągu dnia, jeżeli czuję jakieś przesuszenie na końcówkach, to używam świetnego olejku marki Eveline, który naprawdę często stosuję, a możecie zauważyć, że jego zużycie jest znikome. To jest eliksir odbudowujący, który ma tutaj sześć przeróżnych olejków w składzie. Między innymi jest tutaj olejek arganowy, jest płynny jedwab i różne inne. I ten eliksir powinno się stosować przede wszystkim po myciu włosów, już przed samym suszeniem rozprowadzamy go w szczególności na końcówkach i możemy sobie spokojnie wysuszyć. On też zabezpiecza te suche końce. Ja go stosuję zarówno w ten sposób, jak i właśnie teraz zimą, kiedy włosy się elektryzują. Czasami nakładam go sobie w ciągu dnia, chociażby na same końce i sprawdza się naprawdę rewelacyjnie, a kosztuje chyba około siedemnaście złotych. Myślę, że nikogo nie zaskoczę, że moim ulubionym suchym szamponem jest szampon Batiste. Tutaj mam jeszcze takie duże opakowanie zapachu tropikalnego.
Ale bardzo lubię jeszcze wersję wiśniową. Szampon jest świetny do takiego odświeżenia w ciągu dnia albo do odbicia właśnie włosów przy nasadzie. Jeżeli nosiłyśmy przez cały dzień kucyka, a mamy ochotę sobie włosy rozpuścić, zrobić przedziałek, to dobrze jest zastosować odrobinę tego szamponu i on już sprawi, że włosy przy nasadzie będą ładnie uniesione. Myślę, że w tej mojej pielęgnacji włosów nie ma tutaj żadnych odkrywczych rzeczy. Mogę Wam powiedzieć to, co ja naprawdę na co dzień stosuję i co mi sprzyja, co już sprawdziłam i w moim wypadku jest ok. Mogę jeszcze Wam dodać, że jeśli chodzi o suszenie włosów, ja latem staram się w ogóle nie używać suszarki. Jeżeli jest bardzo ciepło, rozczesuję po prostu włosy i zostawiam je same do wyschnięcia, żeby dodatkowo nie obciążać ich wysoką temperaturą, jeszcze mocniej ich nie przesuszać. Natomiast teraz zimą wiadomo, że nie pozwolę sobie na wyjście z domu z mokrą głową i jeśli te włosy myję rano, to suszę je zawsze suszarką, ale staram się też używać tej szczotki, mojej magicznej szczotki z włosiem z dzika, która też dodatkowo fajnie je wygładza i nadaje im połysk. Natomiast unikam suszenia tym gorącym strumieniem powietrza, bo włosy się jeszcze mocniej przesuszają i one aż czasami są takie mocno gorące, więc wolę wysuszyć je przy tej niższej temperaturze, a wiem, że one będą wtedy mniej narażone na te negatywne skutki. Powiem Wam jeszcze dwa słowa na temat przedłużania włosów. Trzy albo cztery lata temu postanowiłam przedłużyć sobie włosy. To był okres, kiedy zaczęłam włosy zapuszczać. Miałam je chyba krótsze niż do ramion. Oczywiście tęskniłam bardzo za moimi długimi włosami. Wiem, że dużo osób twierdzi, że przedłużanie włosów bardzo je osłabia. Myślę, że to też jest kwestia indywidualna. Natomiast w moim wypadku sprawdziło się to świetnie. Ja nosiłam długie włosy przedłużane około dwa lata. Miałam sprawdzoną fryzjerkę, która yy, przedłużała mi te włosy, która dopasowała mi odpowiednią metodę yy, i naprawdę świetnie się tym potrafiła zająć. Także ja przez te dwa lata bardzo ładnie zapuściłam sobie moje włosy. Nie zauważyłam żadnego wypadania moich włosów, żadnego obciążenia. Po ściągnięciu tych włosów przedłużanych miałam naprawdę w dobrej kondycji włosy. One były o wiele dłuższe niż przed założeniem, to wiadomo. I nawet obawiałam się tego, że będę widziała sporą różnicę pomiędzy na przykład kucykiem spiętym z tymi włosami przedłużanymi, a już jak będę miała tylko i wyłącznie swoje. Dlatego ściągnęłam na jakiś czas testowo i tak już pozostało, bo stwierdziłam, że te moje włosy są już naprawdę w świetnym stanie.
E, I mogę spokojnie sobie z nimi już chodzić. Myślę, że duży wpływ też na to, w jakiej kondycji były moje włosy podczas przedłużania, miała moja pielęgnacja i moje dbanie o te włosy, bo zawsze je dobrze dosuszałam przy nasadzie, tutaj przy tych tulejkach. Zawsze je dobrze rozczesywałam właśnie dzięki szczotce Tangle Teezer czy dzięki tej szczotce gęstej z włosiem dzika. Jeżeli dziewczyny nie dbają o te włosy, jeśli nie rozczesują ich wystarczająco dobrze, to myślę, że mogą mieć później problemy, ale jeśli ktoś dba tak jak ja dbałam, to nie powinno się nic stać i ja też swoich włosów nie miałam nigdy jakichś bardzo słabych czy cienkich. Zdecydowałam się na to przedłużenie, bo stwierdziłam, że nie powinno się nic złego stać. Wydaje mi się, że to już wszystko, co mogę Wam powiedzieć o moich włosach. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, na które mogę Wam odpowiedzieć, to piszcie w komentarzach. Chętnie rozwieję Wasze wątpliwości. Jeśli film był dla Was pomocny, jeżeli dowiedziałyście się czegoś i po prostu Wam się podobał, to zachęcam do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłyście, i do kciuków w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.